No już jestem z powrotem. E, Toni miał małe tam problemy z netem, bla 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 bla.
Nie z netem, tylko z konfiguracją aktualizacji komputera.
Aktualizacja komputera. E, idziemy jeszcze raz na tego bossa, póki jeszcze noc jest. E, no. E, potionki, które sobie przygotowałem. E, no to Lesser Healing Potion to wiadomo. Regeneration Potion, żeby mi się szybciej regenerowało, chociaż to chyba to nie mu dam, nie jestem pewny. E, shows the... A nie, tego to nie będę używał. E, I coś, co mi daje, że mam osiem defensa więcej, że dwadzieścia procent mocniejsze są ataki magią, czyli to do tej książki. Mm, Movement speed, żeby no było. I że strzały są lepsze. Dobra, na razie wypiłem potion z Tonim, że szybciej biegamy. Oczywiście Toni się tam z tyłu wlecze.
No, został mi tak się odezwał. Scout.
Scout! No!
Medic.
Arek. Come on, idziesz?
To samo jak, jak ty masz podwójny, prawie dwa razy większy skok, w ogóle wszystko w szybkości, jeszcze dodatkowo mnóstwo na manę i strzelania, rzucania, pełzania itemów, no to wiesz. Tak naprawdę mogę to strzelać z tej, tego, co dostaliśmy, tego pistoletu. Mm, tą bronią, co ty mówisz, że ona jest super i z flargana, który p- tylko podpala. Nic więcej nie ma oprócz tego.
Nie chciałeś.
No nie chciałeś. A kto chciał balon? Hmm? Hmm?
<laughs> Scout? Ty już mi tu nie narzekaj. Ja ci dałem, zmarnowałem e, wtedy praktycznie cały ten e, mroczny materiał specjalnie na tą zbroję i miecz. Dla ciebie.
Dobra. Teraz chcę mieć więcej życia.
Masz dwa, czterdzieści życia więcej i dwa razy większy armor.
<clears throat> Boże, północy minęło już. Gdzie ten typol?
Że uciekł.
Nie, dobra, jest.
Czekaj.
Nie, to jeszcze zaraz muszę śmieci wyrzucić, więc trzeba się pośpieszyć, bo zaraz będą tutaj narzekać. O dobra, już, już jest. Pozwoli, pozwolisz, że zacznę bez ciebie? Tym razem?
Nie.
A ty szybko dołączysz?
Nie, bo znowu zginiesz i znowu będę sam i zacznie mnie gonić i rozwalać. Nie,
No to come on. Pośpiesz się.
jak to zależało ode mnie.
No. A nie zaraz. Wow!
Szybciej, więcej tylko spację.
Wow, ale te meteorytowe stworki są silne.
Głupie.
Ej, dobra, tysiąc stóp.
No bo ty tak teraz.
Gdzie ty się zatrzymałeś?
Minus jest tej broni, że ona nie świeci jak atakuje.
Ej, gdzie ty jesteś?
No biegnę.
Ale dokładnie.
No w lesie. Nie wiem jak ci to lepiej opisać.
A tutaj!
Las.
Dobra. Czemu się zatrzymujesz? Jak będziesz yy, nad taką jaskinią, gdzie jest pochodnia pod spodem, to już włączam. Dobra. Wow. Moment, no.
Meteoryt.
Mam walkę. Weź chodź, bo jak ja...
Kurde, ej, jak ja mam ominąć ten meteoryt, kurde?
Przeskoczyć!
Skoczyć.
No przeskocz! Potionków nie wypiłem!
To brawo.
What the...
Pięknie, Tomek, pięknie. Teraz do mnie idzie.
Cięcie! Już jestem z powrotem. Oczywiście drugi fail ze szkieletorem. Teraz dopóki jest...
Bo Tomek zaczął walczyć sam i bez niczego, bo mówi, że
No bo ty, kurczę, wolny jesteś.
no wolny jesteś, powiedział Tomek, który expi szybkość i siłę rażenia. Prawie w ogóle nie atakuje. Ja, ja mam polegać na tym, że po prostu zgarniam go na siebie, że on mnie atakuje, a ty zadajesz mu jak najwięcej obrażeń. Jesteś jak najdalej i jak najwięcej zadajesz obrażeń, a ja stoję i daję się nawalać.
Dobra, jak na razie zbieramy meteoryt, bo z meteoru można zrobić Space Guna, miecz świetlny słabszy i jeszcze Star Cannon, który jest zarąbisty.
Na zbroję lepszą.
Na zbroję.
For me.
Na zbroję! W ogóle nie wiem, co jest lepsze, czy meteoro-, meteorowa zbroja, czy ta taka... Mm, co ty masz kawałek?
Ile do...
Ty masz kawałek tej takiej demonicznej.
To nie jest demoniczna, to jest sercowa zbroja. Chyba.
Demoniczna, ta taka z czerwonego materiału.
Ale to jest czer... Bo jeszcze demoniczna z tego fioletowego. I to była demoniczna.
No to ty masz czerwoną demoniczną.
Nienawidzę tego fragmentu. Bo to jest taki fragment, który strasznie ciężko minąć. Oczywiście dla ciebie jest bardzo łatwo, bo ty masz podwójny skok, a ja przy nim siedzę i się męczę w ogóle.
Nie mam podwójnego <laughs> skoku. Poza tym ty masz hook.
Na podwójną wielkość skoku, no.
Nie, ona zwiększa tylko o... Nie wiem, o nic. Wow, zepchnął mnie na meteoryt. A!
Nie zgiń, bo jak zginiesz, to się wkurzę.
Gincie od wody. O, woda ich załatwia szybko.
Dobrze, tylko że nie przechodzi przez ścianę, a tamto, co mieliśmy wtedy, to przechodziło przez ścianę.
Ale nawet nie wiem, co to jest. Co to było?
Ja pamiętam, to był jakiś szaman, las, laska szamana, czy coś takiego.
Trzeba będzie poszukać na starym save'ie o tym. Znaczy tego, tego przedmiotu.
Na starym save'ie. A, tak, w ogóle powinniśmy zrobić muzeum na starym save'ie, bo wiesz, te wszystkie rzeczy. Trzeba tam zamieścić mój, y, ten, jak, twój pierwszy hełm, ten, co świeci w ciemnościach. Twoją pierwszą włócznię.
Wow, mam trzydzieści cztery H P.
Twoją pierwszą włócznię od kuzyna trzeba tam dać, co tam jeszcze? Mój muszkiet trzeba tam dać. Trzeba tam dać twój bumerang, czy co tam miałeś.
No weź, chodź tu!
Jeszcze swoją koronę. To będzie, o, to będzie najlepszy ekspozyt, twoja korona.
O! Ej, one wywalają meteoryt. Te główki czasem.
No to fajnie, no to po co to rozwalić, skoro to tak czy siak dajemy tory.
Ale to rzadko, dopiero teraz znalazłem pierwszy.
Postawiłeś to. Ulecz się. Czekaj, kasy tam dużo.
Ej, jeżeli ty masz mnie bronić, to ci pożyczam dzidę, jeżeli masz kopać, to ci pożyczam kilof. Trzy.
Uważaj, idę, idzie do ciebie jeden. Ja zgarnę na siebie większy ostrzał, a ty go rozwalasz, rozumiesz? Dobra, chodźmy po zaraz na... Tak, skocz. No skocz.
Dobra, chodźmy tam. Będzie chyba trzecia próba szkieleta.
Ostatnia, aby udana.
No to come on.
Ja mam go przyzwać, żeby szybko tam uciec na górę?
Czekaj.
Czekaj, to cztery minuty, to pięć minut.
Okej, czekaj. Ci rozwalę. Właśnie nie, tego się nie da rozwalić. Materiałem przynajmniej.
Czekaj.
Głowa mnie goni. A właśnie, wiem dlaczego ona mnie wtedy rozwaliła, jak byłem w bazie. Bo one gonią cię.
O, jest noc.
Rozumiesz? Dobra, a i wejdziesz tu szybko i ci otworzy. Dawaj, chodź.
No to nie, podejdź, podejdź tu, panie. YOLO! Nie wypiłem potionków na czas.
Dobra, zgarniam jego atak.
Wow, tak się...
Ach. Biegnij! Nie mogę, nie, no Tomek! Chodź tu.
Czekaj, piłem. Czekaj, piłem.
A mi nie dałeś nic do picia.
Wow, zaraz padnę. Zgarnij go tam. No o nie, on się uwziął na mnie. Weź go. Weź to.
To.
O, no teraz to co to w ogóle za walka jest? Wow.
No chodź, zjedz mnie.
Giń. No nie podchodź do mnie. Ale lagi były. Gdzie mój bumerang? Chodź, chodź.
No i widzisz, teraz poszło nam lepiej. Cofaj, cofaj.
Mm, no bo ty tu jesteś.
No.
Charge!
Ma fajne ataki. Ale i tak Szkieletor Prime jest najgorszy.
No. Jest. Głupie wooden. Nie chcę wooden. Mm. Głowę w głowę! Już, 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 już. Jest! Dzięki.
No ja tam tylko życie było i kasa. Kasę ci mogę nawet dać, ale życie mi jest potrzebne. Dobra, zostawię to na razie ogniska, ale chodźmy. Chodź, wchodzimy do jaskini.
To czekaj, to może y, zrobimy to w następnym odcinku, czyli zaraz. <laughs> E, a tymczasem No dopiero...
Subskrybujcie, komentujcie go, gościa.
E,
Polecajcie mu go obcym, nieznajomym, wszystkim, kogo znacie, nie znacie.
lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Noro!
Nie, nie hejtujcie.
O. O właśnie, dobrze, że mi przypomniałeś. Ja po prostu nie rozumiem ludzi, którzy e, hejtują bez powodu. To znaczy, zamiast napisać w komentarzu, a nie podobało mi się to, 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 to było słabe, więc ci na razie dam ostrzeżenie, jeżeli nie, to w następnym dislike'a, a następnych to w ogóle nie będę oglądał. To po prostu tak dla fanu sobie hejtują, bo mogą. A i tak to nikomu, na nikim nie robi wrażenia, więc to jest bez sensu.
No.
Dobra, no to trzymajcie się, cześć. Jeszcze ty.
A, cześć.